Siemano, witajcie, z tej strony Martines i jak już widzicie, gramy sobie w jakieś chomiczki i tego typu zwierzątka, gryzonie ogólnie. I teraz chcę też e, jakby nagrywać inne gry, a nie tylko ten symulator pieczenia tortów, więc ja Was zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze na moim kanale. I przy, bez dłuższego przedłużenia wytłumaczę Wam, o co chodzi w tej grze. Ogólnie to tutaj jest taka jakby książka, w, w której można sobie kupić chomiczki. I po prostu tu się odblokowuje jakieś chomiczki, jak się je razem połączy ze sobą. Ym, no i tu się zarabia pieniążki i za te pieniążki można sobie dokupić jakieś chomiczki, więc mniej więcej na tym polega ta, ta gra i one sobie latają w tym kołowrotku. I można też te chomiczki i gryzonie y, sprzedać. Czy mam jakiegoś chomiczka, którego nie chcę? Dobrze, powiedzmy, że to jest ten. I biorę go tu i go sprzedaję i dostaję za te pieniądze, więc y, no. I widać już, że te mogę połączyć i tu mogę połączyć. I tu też mogę połączyć. I tu też mogę połączyć. Halo. I tu też mogę połączyć. No i już nie mogę połączyć. I tu mamy kolejne, i tu mamy kolejne, i to po można połączyć. No i mniej więcej na tym y, polega ta gra. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba ta gra. I ja już mam długo tą grę, dlatego mam trzydziesty level i mam bardzo dużo pieniążków. I mam bardzo rozwinięte te chomiczki, czy tam gryzonie. Yy, więc to mniej więcej wygląda tak cała gra. Ale żeby nie było jakoś nudno, no to... O, momencik, szybko to. Żeby nie było jakoś nudno, to postaram się jakiegoś, o, na przykład tego kupimy i połączymy sobie z tym dziadem. I wsadzamy i dalej. Mm, czy mogę kupić szynszylkę? Jak kupię szynszylkę, to tego dziada mam. Wezmę, kupię tego. A, tak jak miałam za obejrzenie reklamy, ale tak jakby reklama nie chce się łączyć, więc super. Że kupię tak. I teraz będzie tak i tak i muszę go kupić. No cóż. Czekajcie, wsadzę te dwa. Mm, co mamy po tym? Oj, dobra, trudno się mówi już, no trudno.
O, co to za wiewióra? Okej. Teraz mamy to. <laughs> Co to za jakiś chomik szynszyl? O, wiewiórka. Nie wiem, co to, co to jest. Oto. Nie mam pojęcia. Okej. Czyli jak wbiję dwudziestego czwartego zwierzaczka, a mam dwadzieścia jeden zwierzaczków odblokowanych, on, to wtedy coś dostanę. Tylko co, to ja nie wiem, więc postaram się jakoś to szybko wbić. Tylko jak? Dobra, czyli teraz tak. Bo nie mam za dużo pieniędzy, bo chomiczki są bardzo drogie, szczególnie w tej aplikacji. A że mam tego dziada, tego, tego zablokowanego pierwszego, mm, to mnie stać tylko na jednego. Dobra, trudno. Wskakuj do karuzeli i będziemy kręcić, żeby szybciej mi się pieniążki zarabiały i... <sighs> Jak obejrzę reklamę, to będą same mi się tak tego siować. Więc poczekajcie sekundkę. O, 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 o. Zanim to, to trzeba zrobić cyk i cyk. A może jednak nie, poczekajcie chwileczki. Lepiej nie, po prostu będziemy tak klik-, będę tak sobie klikać. Może wam się wydawać trochę nudna ta gra, no ale nie, wciąga, wciąga, dokładnie, wciąga. Ile mamy pieniążków? Stać mnie na... Yy, nie stać mnie. Kręcimy dalej. Może to fajnie wyglądać jak do... O! Aha, fajnie, jak tak y, latają te chomiczki i gryzonie. Wiewiórka. Będzie więcej tych, więc będzie też więcej pieniążków. Pewnie się pytacie, co to jest to siedem na dziesięć. siedem chomiczków, na, na, że maks dziesięć się mieści w tej karuzeli, a jest tam siedem, więc no. Bo jak jest dziesięć, to wtedy one jakby szybciej biegają. I dostaje się więcej pieniążków, żeby kupić sobie tutaj jakiegoś tego i już mnie stać. Nie dzięki. Gdzie jest ten? O, tu jest ten. O, i teraz mam to. Kapibara. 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 Patrzcie.
To był ten zwierzak kapibara. Po prostu zwykła, najzwyklejsza kapibara. Nie no, super. Dobra, co by tu można szybko kupić? O, <laughs> o Boże. Dobra, szybki spam, taki jakby... O! Mam tego. I tego jeżyka też mam. No i tego już nie mam. Biegamy dalej. Teraz to słychać klikanie moich paznokci o ekran. I mojego palca, więc super. Ech. Dobra. Już powoli. E, ile to kosztuje? O, jeszcze sporo. Dobra, teraz szybka akcja. Dwa palce i ruszamy. Albo jednak trzy. I paznokcie. Dobra, pierwszy sposób jest najlepszy. Tylko mi telefon lata po całej nodze, bo siedzę sobie na krzesełku od biurka i, i sobie y, nagrywam i gram. W ogóle kto pytał, nieważne. Y, no. My już szesnaście tego czegoś, chyba bilionów, nie wiem. Nie znam się na tym. Ym, no jeszcze trochę. Dobra, wy się kręćcie, chomiczki. A my sprawdźmy y, jedną rzecz. Y, a, dobra, nieważne. Y, sprawdźmy inną rzecz. Y, tak. Czy ja kupiłam złego tego? Jak ja kupiłam złego dziada, to ja nie wytrzymam. Nie, dobrego. Dobra. I teraz ile mam zbierać? dwadzieścia dwa biliony chyba. Nie wiem. O, mam te dwa. Nie zauważyłam. I teraz klikamy tu. No i klikamy dalej. O!
Jest. I tu też jest. I tego nie ma. Jedziemy dalej. Jak... Dobra, kręć się, niech tamte się kręcą, a ja wam pokażę, jak to działa. Taki słodki chomiczek. I taki... O, teraz jest mój, y, moja pianka. Y, taki chomiczek, taki chomiczek, taki chomiczek, taki chomiczek, taka wiewiórka i taka wiewiórka i takie coś, nie wiem co to jest. Jakieś takie dziwne. I to też takie, takie, takie no. Jeżyk, piękny jeżyk. Piękny, piękny świnka morska, piękna, piękna. Szynszylka. No, pomieńmy to. Ja nie wiem, co to w ogóle, co tu się, co to jest? Co to jest? Jakaś wredka? A to? Ciekawe. <laughs> Słodkie. To jest jakieś dziwne. Ale kapibara jest piękna, jest słodziutka i ten jej, ten taki nosek i to oczko mrugające jest po prostu piękne. Tutaj jest takie coś i taki y, coś. Zapomniałam, jak to się nazywa po polsku. Zapomniałam. Um. O, o, a, o, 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 o. <laughs> Nieważne. Y, jeszcze są y, dwie wersje tych, tej gry. Y, jest takie o koniach i o pieskach chyba. Więc jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzu i to ym, będę mogła wtedy y, nagrać. A w tym momencie, w tym momencie, w tym momencie ym, ym, chyba zacznę kręcić tym czymś. Okej. O, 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 chyba mnie stać. Stać. Mhm. Teraz tego boberka. A gdzie jest ten dziad? Nie. Nie. Potrzebuję dwóch takich dziadów. Czyli... Ach. Nie wiem, ile będzie trwać ten film. Oj, nie wiem. I nie chcę wiedzieć. Dobra. Chciałam jednego zwierzaczka odblokować. Dobra. Szybko.
Dobra. Staram się to jak najszybciej klikać, ale tak słabo mi wychodzi. Dobra, trudno. Chyba po prostu skończę w tym momencie odcinek i nagram drugą część i ta część będzie jutro. Więc jeś-, jeśli jesteście zaciekawieni, co będzie jutro, no to pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale z dzwoneczkiem, bo wtedy będą, e, Wam przychodzić powiadomienia o moich filmach. Pamiętajcie też o łapce w górze i jeśli jesteście zaciekawieni, em, drugą częścią tego, e, tego, tego chomiczkowego, tej chomiczkowej gry, no to po prostu Was zapraszam jutro na mój kanał. A teraz do zobaczenia.